W tylu latach, no to jest jednak faktycznie kupę lat, bo no ja jestem rybakiem, mechanikiem w sumie zawodu. My żeśmy wychodzili w morze, <clears throat> to było widać po prawej stronie takie zielone światło. Ja nie wiem, czy pan rozumie, co to są światła na morzu. One określają dokładnie pozycję jednostki. To jest, jakby to powiedzieć, widząc światła, wiemy, w jakim kierunku my płyniemy w stosunku do innej jednostki, albo ona w stosunku do nas. I myśmy tuż po wyjściu w morze widzieli zielone światło. To było takie inne światło zielone. To nie był taki całkiem seledyn. Ja nie umiem, my mężczyźni jakoś tak nie umiemy dokładnie powiedzieć o kolorze, ale zielone światło na morzu, takie jakie posiadają wszystkie statki, to jest takie ciemnozielone, ale ono jest tak intensywne i tak bijące w oczy, że jest widoczne mocno z daleka. Ja byłem właścicielem tego kutra rybackiego. No ja i brat w sumie. Ja wszedłem do maszynowni, oporządziłem maszynownię, napompowałem zbiorniki rozchodowe tak zwane i wyszedłem do sterówki i te światło było dokładnie widać w tym samym miejscu. Co znaczyło, że albo ta jednostka płynie tyłem, albo no nie wiadomo, co to jest. I nie było w tym zielonym kolorze, co normalnie widać. No i powiedziałem tego, co tam stał przy sterze, że swoje uważaj, mówię swoje, mówię, co on płynie tyłem, to jest niesamowita sytuacja. No i położyłem się spać, później obudził mnie na wachtę mój zmiennik. Ja nie pamiętam, ale jeszcze wtedy było ciemno, też dalej widziałem to światło, już zaczęło świtać i nagle to przyleciało nad nami. Było nad nami, dokładnie nad nami. Później <clears throat> ja obudziłem całą załogę. Oni wyszli na pokład i ten spodek przesunął się w prawą stronę od nas. Ja widziałem twarze, ale jedna mi szczególnie tak tkwi w pamięci, że było to ludzka twarz z tym, że jakby miała taką brodę tutaj.
To nie wyglądało jak włosy, ale jakby, ja nie wiem, czy pomalowane, czy nie wiem. Były też tam
Ale te twarze pan widział w czym? W tym...
w tych bulajach, tych okienkach, tych co były. Wie pan, <clears throat> ja miałem, znaczy ten kuter, to był stalowy, duży kuter rybacki. I tak na moje oko ten, tak myślę, że mógł mieć około 30 metrów ten spodek. I tam były okienka i w tych okienkach było dużo, to znaczy ja mogłem widzieć 5-6 osób, ja nie pamiętam dzisiaj, ale tam były. Ale była właśnie ta jedna postać, co mnie do dzisiaj stoi w pamięci, że to była szczupła postać podobna całkiem do człowieka, z tym, że jakby taką brodę miała. Nie wiem, albo pomalowaną, bo normalnie włosy to widać. Tu tych włosów nie było. Oni byli całkiem blisko nas, ja nie wiem, może 15-20 metrów.
Pan bardzo ładnie opowiada. Pan bardzo ładnie opowiada.
Tak?
Mógłby pan kiedyś trochę narysować. Może to nie będzie takie proste, ale znacznie by nam ułatwiło, gdyby pan narysował.
Wie pan, mój dziadek był malarzem, <laughs> ja jakoś nie.
Ale proszę kontynuować. Czyli ten obiekt był w jakiej odległości od tego kutra?
Całkiem blisko, to było 15-20 metrów gdzieś.
Oni się wam przyglądali, rozumiem, tak?
Nie wiem. Tak. Ja za chwileczkę do tego wszystkiego dojdę, co panu chciałem powiedzieć. Oni w sumie, ja nie wiem, czy ja z początku spanikowałem, ale jak my żeśmy do nich machali, ja nie umiem tego w zasadzie powiedzieć, ale za chwileczkę ten, bo ciutkę się denerwuję, <laughs> może niepotrzebnie. A jestem po operacji, bo byłem balonowany, no widzi pan, i tak mam w tej chwili wolne. No, ale dalej z tym tematem. I tam była kobieta, tylko że ona była niebieska.
W tym pojeździe, tak?
Był, tak, w tym pojeździe.
W tym statku.
Był też taki ufoluda, jaki czasami widzimy na zdjęciach z tymi oczami takimi oliwkowymi. Też tam taki był. Tam było z 5-6 osób, ja nie pamiętam dokładnie.
Nie tylko pan to widział, ale widzieli też pana koledzy.
Cała załoga widziała, cała.
Czyli ile osób?
No 5 osób. 5 osób.
Rozmawialiście potem o tym? O tym?
Tak, myśmy rozmawiali o tym, tylko że właśnie to było rzeczą dziwną, że myśmy nie ekscytowali się tym, że było. No było no coś, co nie wiemy. Był UFO, powiedzmy, nie? Po zejściu na ląd, wie pan, to były czasy komunistyczne. My żeśmy na ten temat nie rozmawiali, ale chciałem panu coś ciekawego powiedzieć jeszcze na ten temat. Mój tata, już nie żyjący dzisiaj, miał przyjaciela. On był pilotem <clears throat> w Rędzikowie, to jest koło Słupska, no, to jest chyba słynne lotnisko wojskowe.
<clears throat> On był podpułkownikiem, on był dowódcą eskadry w tym czasie. Ja pamiętam, ja wtedy przyjechałem do taty i wtedy ten mojego ojca przyjaciel, kolega, to był podpułkownik Sołtysiński. On był dowódcą eskadry. On też, ja jemu o tym opowiedziałem. On powiedział mi, wiesz co, mówi, cała flota nabrzeżna została w tym czasie postawiona w stan gotowości. I on opowiadał mi, że oni widzieli to, ale też nie mogli do tego dojść. Myśmy o tym mówili, ale to nie było mówienie na ten temat, że my się tym ekscytujemy. Później jakoś o tym się zapomniało. Ja uciekłem z Polski w 85 w lutym. To była też słynna ucieczka. Ja w sumie uciekłem na tym kutrze rybackim z Danii, z Polski do Danii. To była też słynna <laughs> sprawa, bo sam Urban nawet o nas opowiadał. <clears throat> Pan napisał o tym, że 134 to jest słynna jednostka w Ustce. Jeżeli pan kogokolwiek zapyta o Malczewskich, no to tam nas znają <laughs> i to dobrze. Tak?
Ale nikt nie wiedział, że pan miał taką historię z czymś takim.
Nie, bo o tym się mówiło się o tym, ale w niewielkim gronie. Nie mówiło się o tym, jakby to panu powiedzieć, nie mówiło się o tym, że to jest coś takiego, co nie wiem co.
Ja pana rozumiem, bo wiem, co to oznacza ujawnienie takiej historii.
Nie, myśmy tak, bo ośmieszenie jednocześnie.
Ja wiem. Oczywiście, że tak.
Ja pamiętam, jak wtedy myśmy przyjechali z morza, nikt o tym nie mówił. Nawet bywało tak, że myśmy przychodzili na wyjście w morze, to się spotkali z ogółem rybaków. No i tam normalnie się mówiło o połowach. Nigdy o tym, nigdy, chociaż...
Dwie sprawy. Pierwsza rzecz, data. Czy pan może wykluczyć, że to był 83 rok? Ponieważ my mamy relację z 83 roku, że coś takiego się wydarzyło właśnie mniej więcej w tym czasie na wiosnę.
Tak? No, to jest właśnie dziwne, bo ja zawsze o tym wiedziałem, zawsze o tym no, wiedziałem jakby. Ale jaka to jest data? Ja nie umiem sobie tego przypomnieć. Może dlatego, że nie przywiązywałem, wtedy jeszcze byłem może za młody, nie umiałem tego, nawet ta sytuacja, myśmy, chociaż powinniśmy wtedy w dzienniku takie coś zapisać, pokładowym, myśmy tego nie zapisali. Ja nie pamiętam.
Ale to mógł być 83 rok.
Mógłby być 83, tak sobie tak myślę, bo w tym czasie mieliśmy kłopoty z załogantami. Mieliśmy dwóch takich, co nie było na stałe z nami. I to pewnie mogło być, to mogli być oni.
To my mamy już potwierdzenie, kiedy to się zdarzyło, dlatego że mamy relację z wojska i od świadków o tym, że właśnie do takiego wydarzenia doszło w tym czasie.
Tak?
Ale to fascynujące, co pan mówi.
Ja panu chcę jeszcze powiedzieć o czymś, co, bo ja tam napisałem, że ja miałem implanta. I ten implant, <clears throat> bo jak ja uciekłem z Polski, my żeśmy całą załogą w sumie, w 5 osób żeśmy uciekli w lutym 85 żeśmy uciekli z Polski. Myśmy byli w sumie najmłodszymi rybakami, właścicielami kutra. Nas zmuszali do tego, żeby należeć do partii. No i ja miałem z tego tytułu duże kłopoty. Zamykali nawet mnie. Aj, to jest inna już sprawa. I w 85, jak ja uciekłem, to moją żonę wypuścili dopiero po 2 latach tutaj do Danii. Ale miałem <clears throat> coś takiego w swoim ciele, co mnie ciągle nurtowało. Co to jest? I to rzeczą dziwną. To było tutaj na muskule. Tutaj gdzieś. Tu jeszcze mam ślad usunięcia tego. <clears throat> To była taka płytka jakby z jednym wąsem, stalowa i leciutko piramidalna, jak to się mówi, tak?
Tak.
Znaczy, takie coś, nie? I ja pamiętam, bo wtedy z żoną byłem, to musiało być w 87, to mi przeszkadzało. Znaczy nie wiedziałem, skąd to jest, bo <clears throat> pomimo, że byłem w swoim życiu w wojsku, nigdy nie byłem na poligonie, żaden odłamek mnie nigdy nie uderzył. <clears throat> A to mnie, ja przy dotyku czułem, że coś tu jest. No i poszedłem do lekarza, lekarz to bez kłopotu usunął. Ja to nawet miałem gdzieś kiedyś, ale gdzie ja to dałem, nie mam pojęcia, ale to jest fakt.
Czyli pan to trzymał w ręku, tak? Miał pan to przy sobie.
Tak, ja miałem i właśnie dziwiło mnie to, skąd to jest, co to jest w sumie, bo <clears throat> nigdy nie doznałem w swoim życiu jakiegoś takiego, że coś mnie uderzyło.
Jaka była wielkość tego czegoś?
To nie było duże. To było mniej więcej 3 mm na 2.
No to maleństwo, to maleństwo, to maleństwo.
Taka kostka.
Powróćmy do tego wydarzenia. Podlatuje ten obiekt obok kutra. On jest... Na jakiej wysokości był? Nad morzem, nad taflą morza.
No, jeżeli wziąć pod uwagę, że mój maszt mógł, to było gdzieś na mojej wysokości, lekko powyżej mojego masztu. 8 metrów miał maszt, no to powiedzmy 10-15 metrów nad nami.
Przez te bulaje ta załoga przygląda się wam, tak?
Tak, oni nas widzieli. To jest, myśmy o tym na kutrze też rozmawiali. To nie jest tak, że myśmy nie mówili o tym, ale tylko się jakby wspomniało. Oni się nam przyglądali. Normalnie, <clears throat> jeżeli myśmy trałowali siatkę, To było mniej więcej 3 godziny trały, a w tym dniu myśmy wykonali tylko 2 trały. Nam brakowało kilku godzin z tego dnia i nikt z nas nie umiał wytłumaczyć, dlaczego mieliśmy tylko w tym dniu 2 trały, a nie 3.
Wcześniej pan nie słyszał o takim zjawisku jak missing time, brakujący czas.
Nie, bo my, wie pan, wtedy też byłem może za młody, o tym się nawet wtedy się nie wiedziało, nie mówiło.
Zjawiskiem UFO się pan interesował, czy nie?
Wtedy jeszcze nie może. Coś tam gdzieś może słyszałem, ale to tak wie pan, wszyscy wtedy.
Jak wszyscy, jasne, jasne. Gdzieś tam coś pan słyszał. Jak się zakończyła ta w pana pamięci ta historia z tym obiektem?
<clears throat> Jak ja przyjechałem do Danii, po usunięciu implanta, to jakby to wszystko inaczej już na to patrzyłem. Dzisiaj z punktu tego czasu mogę powiedzieć, że ten implant miał jakiś wpływ na mnie, bo on działał jakby, że nie myślałem o tym, nie żyłem tym. A po usunięciu jednak no, ja cały czas o tym myślałem. Ja rozmawiałem ze swoim bratem na ten temat, z kolegami, co widzieli też to. Każdy mówi, że no, jakoś niespecjalnie do tego podchodzą, bo boją się o tym mówić.
Jasne. Pan pamięta, jak ten obiekt odleciał od was?
Tak, pamiętam dokładnie. <clears throat> On się przesunął na dziób do nas, w stosunku do naszego kutra rybackiego. No i później z powrotem na to miejsce po prawej stronie, tam gdzie stał i takim jakby z początku takim lekko powoli, a nagle poszedł. No i tyleśmy go widzieli. Później jak jechałem, właśnie ja to napisałem panu, że jak jechałem do domu, bo mieszkałem w Słupsku w tym czasie i w połowie mniej więcej drogi, bo tam jest taka miejscowość Bydlino, tam są takie duże pola, nagle zatrzymałem samochód, bo widziałem takie dokładnie takie trzy takie same spotki. One mogły mieć nie więcej jak 30 metrów, 25, 30, tak mniej więcej.
Średnicy, średnicy.
Tak, tak, o tym właśnie mówię.
Mhm. To było ile dni po tym wydarzeniu?
To było, myśmy byli wtedy, ja nie pamiętam, pewnie 3 dni byliśmy w morzu, może 4, bo myśmy nigdy na dłużej nie wypływali jak na 5 dni. Ale to mogło być tak, bo ja pamiętam, żeśmy się wtedy mocno zapakowali to szybko w ciągu jednego dnia. Następnego dnia myśmy, tego trzeciego dnia, żeśmy się tylko mniej więcej dopakowali. Pamiętam wtedy, żeśmy Po jednym zaciągu już popłynęli do Ustki. Tam żeśmy zdali wyładunek. No jechałem w nocy, to mogło być 12, pierwsza w nocy. No i widziałem te trzy, no te pojazdy.
Proszę pana, powiem panu tak.
No.
Marzę, żeby się z panem kiedyś zobaczyć. Ja się kiedyś z panem zobaczę.
No, ja to też.
Muszę
Pamiętam pana jeszcze z telewizji.
uścisnąć panu rękę. I jest to po prostu rewelacyjna, fascynująca i prawdziwa historia.
Mnie tylko dziwi, że na pewno dużo ludzi takich sytuacji miało, ale nie mówią o tym. Ja kiedyś, pamiętam, był w telewizji pan Trojanowski, też właśnie opowiadał o takich rzeczach. Ja tam wtedy przedzwoniłem i co nieco tam powiedziałem, ale nie było odezwu od tego. Ale wydaje mi się, że o takich rzeczach należy mówić. I dziwi mnie to, że państwa o tym, znaczy rządy o tym milczą, bo to są fakty, to nie są jakieś durnoty. No. To nie są jakieś zmyślone sytuacje. Ja to przeżyłem, ja to mniej więcej wiem.
Co by pan powiedział ludziom, którzy mówią, a sobie zmyśla, wymyśla, tutaj kombinuje? Co by pan im powiedział?
Wie pan, ja należę do tych ludzi, którzy są realistami. Ja należę do tych ludzi, którzy, no, wydaje mi się, że mocno trzeźwo patrzą na świat. A że takie sytuacje istnieją, no to jest więcej niż zagadka. I fajnie, że wy istniejecie, że chcecie takie rzeczy dokumentować. Ja nie mam powodu, aby kłamać i w ogóle to mi nie zależy na niczym. Ja tylko powiedziałem o tym, co ja przeżyłem. <clears throat> To jest to właśnie moje. I gdybym był sam, no to byłoby, no mógłby być kłopot, że zmyślam, ale ja mogę przedstawić no, ludzi, którzy też to widzieli ze mną. Także to nie jest kłopot. Ja byłem właścicielem kutra i mój brat. Mój brat był szyprem. I rzeczą dziwną, że <clears throat> on mówił o tym, że on wie, że taka sytuacja była. On przecież był na pokładzie, on to widział. On mówi, że nie widział, ale mówi, że wie o tym, że myśmy na ten temat rozmawiali.
I to jest właśnie, w tym wszystkim jest no, taka zagadka. Widziałem się z bratem kilka dni temu, właśnie też mówiłem o tym, że mam z państwem kontakt.
Tak.
I on też mi mówi, wiesz, Mirek mówi, ja pamiętam, żeście wszyscy o tym mówili. Mówi, ja tego nie widziałem. Ja mówię, Zbyszek, przecież ty byłeś na pokładzie. Widziałeś to. Przecież ja się obudziłem. On mówi, wiesz, ja mówię, ja tego nie pamiętam. No i to jest właśnie, to jest dziwne. A <clears throat> chcę panu powiedzieć, że to nie tylko ja widziałem, bo to widzieli inni ludzie.
To jest...
Inni ludzie, z którymi się widywałem, mówili o tym, że tak, widzieli to, a dlaczego Zbyszek tego nie widział? Nie wiadomo. Widzi pan?
Tak.
I to jest właśnie zagadka tego wszystkiego.
Proszę pana, to jest typowe dla tego zjawiska. Oni są w stanie panować nad umysłami ludzi w sposób absolutny.